Tak, pojawiła się locha z sześcioma młodymi i zajmuje nam park, dlatego w celu bezpieczeństwa, zapewnienia bezpieczeństwa mieszkańcom zamknęliśmy bramy i do czasu nieodłowienia tych, tych zwierząt będzie ten park zamknięty.
Ta locha jest agresywna, nie agresywna?
Znaczy, na tą chwilę nie zrobiła nikomu żadnej krzywdy, pojawia się w niektórych miejscach bardzo, bardzo przyjaźnie czasami nastawiona, ale tylko przez płot. W momencie, kiedy, kiedy się pojawi człowiek, nigdy nie wiadomo, jak się zachowa, tym bardziej, że ma tych sześć swoich młodych.
Ale słyszałem, że mieszkańcy robią sobie nawet selfie z dzikami.
To, to jest pewna ciekawostka, to jest pewna niespodzianka, którą mogą spotkać przy parku, bo już do parku wejść nie można. I no jak każdy robi sobie zdjęcia, próbuje zrobić selfie. No dwudziesty pierwszy wiek, mamy takie pomysły, tak sobie to realizujemy.
Park od kiedy jest zamknięty?
Od dwóch dni praktycznie rzecz biorąc, czyli od wtorku rana uzupełnialiśmy jeszcze takie miejsca, gdzie mogłaby się ewentualnie z niego wydostać i w tej chwili firma specjalistyczna zajmuje się odłowieniem tego, tego zwierzęcia.